Cześć wszystkim, witam Was serdecznie na kanale Gazetki Sklepowe, gdzie zawsze znajdziecie najlepsze oferty i sposoby na oszczędzanie. Dziś mam dla Was najnowszą gazetkę Biedronki obowiązującą już od poniedziałku. Zobaczcie, jakie niesamowite promocje czekają na Was w tym tygodniu. W nowej ofercie Biedronki znajdziecie bogatą ofertę akcesoriów kuchennych, które pomogą Wam w codziennych kulinarnych wyzwaniach. Są to produkty nie tylko praktyczne, ale także stylowe, które ułatwią Wam przygotowanie posiłków i dodadzą uroku każdej kuchni. Dla miłośników mody Biedronka przygotowała coś specjalnego. W najnowszej ofercie znajdziecie szeroką gamę odzieży damskiej i męskiej. Modne i wygodne ubrania na każdą okazję. Od eleganckich stylizacji po codzienne zestawy, każdy znajdzie coś dla siebie. Nie zabrakło również akcesoriów do domu. W gazetce znajdziecie różnorodne produkty, które pomogą Wam w aranżacji i organizacji przestrzeni. Praktyczne i estetyczne akcesoria, które sprawią, że Wasz dom stanie się jeszcze bardziej przytulny i funkcjonalny. To ja już uciekam i zostawiam Was z tą gazetką. Dzięki za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że znajdziecie coś interesującego w najnowszej ofercie Biedronki. Jeśli podobał Wam się ten film, proszę o zostawienie łapki w górę i komentarza. Chętnie poznam Wasze opinie. Nie zapominajcie subskrybować naszego kanału Gazetki Sklepowe, aby być na bieżąco z najnowszymi promocjami i okazjami. Kliknijcie także dzwoneczek, aby otrzymywać powiadomienia o nowych filmach. Życzę udanych zakupów, miłego dnia i wspaniałego weekendu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Cześć, witam was na kanale. Gazetki sklepowe tu mam. Każda promocja, każda oferta. Razem odkrywamy świat przede wszystkim. Chcemy oszczędzać, chcemy więcej. W każdej codziennej sprawie znajdziemy najlepsze ceny, bo to jest nasz plan.
Razem, razem na zakupy lecimy, gazetki w ręku, marzenia spełnimy, promocje, okazje, wszystko tu mamy. W gazetkach sklepowych radość znajdziesz, kochani. Wchodzimy do sklepu, pełne wózki, dzięki nam masz więcej w kieszeni. Uśmiechy na twarzach, oszczędności, zakupy już nie mają cieni. Przede wszystkim chcemy oszczędzać, chcemy więcej. W każdej codziennej sprawie znajdziemy najlepsze ceny, bo to jest nasz plan. Razem, razem na zakupy lecimy, gazetki w ręku, marzenia spełnimy, promocje, okazje, wszystko tu mamy. W gazetkach sklepowych radość znajdziesz, kochani. Kiedy szukasz rabatów, kiedy brak ci sił, otwórz gazetki sklepowe, byś w życiu lepiej żył. Każda strona pełna magii, każda oferta złota. Dla ciebie i dla mnie to nasza wspólna droga. Razem, razem na zakupy lecimy, gazetki w ręku, marzenia spełnimy, promocje, okazje, wszystko tu mamy. W gazetkach sklepowych radość znajdziesz, kochani. Dziękuję wam, że jesteście tu, każda okazja to dar. Z gazetkami sklepowymi każdy dzień jest nasz. Zakupy w radości, bo oszczędzanie to pasja. Dziękuję wam, że jesteście tu, każda okazja to dar. Z gazetkami sklepowymi każdy dzień jest nasz. Zakupy w radości, bo oszczędzanie to pasja.